Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy jesteś rzeczywiście wolny, by podejmować decyzje, czy też są one z góry zdeterminowane przez wszechświat? W dzisiejszym odcinku wyruszymy na fascynującą wyprawę w głąb umysłu i rzeczywistości, aby odpowiedzieć na to pytanie. Na początek zbadamy, czym tak naprawdę jest wolna wola i czy jest tylko iluzją stworzoną przez nasz umysł. Czy faktycznie możemy podejmować autonomiczne decyzje lub czy rządzi nami coś znacznie bardziej skomplikowanego? Następnie przyjrzymy się deterministycznemu poglądowi na świat, który widzi wszechświat jako ogromną maszynę, gdzie wszystko jest ustalone z góry. Czy mechanika kwantowa wprowadza do tej historii element losowości, który daje nam szansę na prawdziwą wolność? Porozmawiamy także o emergencji, naukowym pojęciu, które tłumaczy, jak nowe cechy mogą się wyłaniać w złożonych systemach i jak to obala prostolinijne podejście do pytania o wolną wolę. Na koniec zbadamy, gdzie w naszym umyśle powstaje ja i nasza wolna wola oraz jak możemy ją odczuwać i interpretować w codziennym życiu. Przygotuj się na odkrycie fascynującej strony naszego istnienia. Czy jesteś w stanie samodzielnie podejmować decyzje? Wyobraź sobie, że jesteś na placu zabaw. Wybierasz, czy chcesz zjeżdżać na zjeżdżalni, bawić się w piaskownicy, czy huśtać się na huśtawce. Wydaje się, że to ty decydujesz. Ale co by było, gdyby ktoś podpowiadał ci każdą decyzję, a ty tylko myślałbyś, że wybierasz samodzielnie? To właśnie pytanie, które zadajemy sobie, myśląc o wolnej woli. Wolna wola jako iluzja zdań wynikających z nauki to kolejny krok naszej podróży. Wyobraź sobie, że jesteś aktorem w teatrze, a cały twój scenariusz został napisany dawno temu. Twoje ruchy, słowa i wybory są z góry określone, a ty działasz zgodnie z planem. Nauka sugeruje, że nasze decyzje mogą być wynikiem złożonych procesów i praw fizyki, które były ustawione, gdy jeszcze nie było nas na świecie. Może nasz wybór płatków na śniadanie jest tylko wynikiem czegoś, co wydarzyło się miliardy lat temu? Przyjrzyjmy się znaczeniu wolnej woli dla moralnych i prawnych systemów. Pomyśl o zaszczepianiu zasad postępowania lub sprawiedliwości. Jeśli każda decyzja jest tylko iluzją, to czy jesteśmy naprawdę odpowiedzialni za nasze czyny? Nasze społeczeństwo opiera się na przekonaniu, że mamy wybór, możemy decydować, czy coś jest dobre, czy złe. To przypomina wielką grę, w której przestrzeganie zasad czyni nas odpowiedzialnymi zawodnikami. Wolna wola daje nam poczucie, że możemy zmieniać świat wokół nas i że nasze działania mają znaczenie. Teraz zanurzmy się głębiej w koncepcję deterministycznego wszechświata. Wyobraź sobie, że wszechświat jest jak ogromna maszyna z mnóstwem trybików, które kręcą się w idealnej harmonii. Każdy trybik wpływa na ruch kolejnych. Gdy widzimy, jak coś się dzieje, to tak naprawdę jest to wynik ruchu tych trybików zapoczątkowanego dawno temu. To właśnie pogląd deterministyczny, w którym wszechświat działa jak skomplikowana maszyna, gdzie przyszłość jest z góry ustalona przez to, co zdarzyło się wcześniej. Teraz pomyśl o swoim codziennym życiu. Wyobraź sobie, że grasz w bilard. Uderzając kulę możesz przewidzieć, gdzie się potoczy.
W świecie fizyki wszystko jest podobne do tej gry, ale dzieje się to w skali, której nie możemy zobaczyć. Twoje wybory mogą wydawać się twoje własne, ale jeśli wszystko jest zdeterminowane jak te kule, to czy naprawdę masz na nie wpływ? To właśnie fizyka deterministyczna, stworzona z zasad, które rządzą naszymi wyborami. Jednak, mimo że wszystko wydaje się być zaprogramowane, wkrada się element losowości, mam tu na myśli mechanikę kwantową. Wyobraź sobie, że kilka kul w twojej grze bilardowej nagle decyduje się pójść w losowym kierunku. Mechanika kwantowa przypomina te dziwne kule. Jest nieprzewidywalna i dzika. Niektórzy ludzie sądzą, że to właśnie te losowe elementy dają nam jakąś formę wolnej woli, że mogą zmienić nasze z góry określone ścieżki i dodać do naszego życia prawdziwego, nieprzewidzianego wyboru. Ale to nadal dyskusyjny temat i nie wszyscy się z nim zgadzają. Przejdźmy teraz do fascynującego świata emergencji, który rzuca nowe światło na pytanie o wolną wolę. Emergencja to pomysł, że kiedy wiele małych rzeczy łączy się razem, może stworzyć coś nowego i nieoczekiwanego. To trochę jak budowanie skomplikowanej wieży z klocków. Każdy klocek jest prosty, ale po złożeniu ich razem wieża może mieć fantastyczne kształty i cechy, które były niemożliwe do przewidzenia, patrząc jedynie na pojedyncze klocki. W naszym codziennym życiu takie zjawiska też są obecne. Wyobraź sobie, że patrzysz na chmury na niebie. Każda samotna kropla wody w chmurze jest maleńka i prawie niewidoczna, ale razem tworzą chmurę o niesamowitych kształtach, czasem przypominających zwierzęta lub fantastyczne postacie. To przykład zjawisk nieprzewidywalnych i nowo powstałych, które pojawiają się, gdy wiele elementów zaczyna współdziałać. A teraz, dlaczego jest to ważne? Otóż emergencja podważa stare przekonania redukcjonizmu. Redukcjonizm to taki sposób myślenia, gdzie chcemy rozłożyć wszystko na mniejsze części, by zrozumieć całość. Ale emergencja pokazuje, że ten sposób nie zawsze się sprawdza, bo nie wszystko można w pełni zrozumieć, patrząc tylko na małe kawałeczki. To jak próba wyjaśnienia działania zegara, patrząc jedynie na sprężynki i trybiki, bez zauważenia, jak one razem współpracują, by pokazać czas. Emergencja wskazuje, że w naszym świecie często pojawiają się niespodziewane rzeczy, które nie pasują do prostych schematów deterministycznych czy redukcjonistycznych. To otwiera drogę do nowych dyskusji na temat tego, jak naprawdę wygląda nasza rzeczywistość. Wyobraź sobie, że mamy miliony maleńkich klocków Lego, które na pierwszy rzut oka wydają się nieistotne. Teraz pomyśl o swoim mózgu jako o ogromnej budowli z miliardów takich klocków, czyli neuronów. Każdy neuron to mały klocek, który przesyła informacje niczym małe żaróweczki migające w zadziwiającym rytmie. To właśnie na poziomie neuronalnym zachodzą decyzje, które wpływają na to, co robimy. Gdy wybierasz między czekoladowym a waniliowym lodem, to właśnie twój mózg, dzięki mnóstwu neuronów, oblicza i całkuje te różne informacje, aby podjąć decyzję. Podejmujemy decyzje na poziomie świadomości, co oznacza, że jesteśmy w stanie aktywnie uczestniczyć w tym, co się z nami dzieje.
To jak być gwiazdą w swoim własnym filmie, gdzie nasze myśli i emocje grają główne role. No i jest jeszcze wyjątkowy element. Koncepcja wolnej woli, która wciąga nas w fascynujący świat samoświadomości. Wolna wola to jak bycie kapitanem swojego statku na wzburzonym morzu pełnym fal i możliwościach. Wierzymy, że możemy sami decydować, kontrolować ster i wybierać, dokąd popłyniemy. Chociaż fale mogą nas popychać w różne kierunki, to właśnie dzięki samoświadomości możemy wybrać naszą ścieżkę. Naprawdę ekscytujące, prawda? Poczujcie to. Właśnie w tej chwili twój mózg wykonuje drobne decyzje, które mogą wydawać się zwyczajne, ale są kluczem do naszego doświadczenia wolnej woli. To jak wybieranie drzwi w labiryncie, co zjesz na śniadanie, czy pójdziemy na spacer, czy obejrzysz inny film na YouTube. Każdy twój wybór jest jak mała gwiazdka świecąca na twoim niebie decyzyjności. Choć mogą to być małe chwile, to właśnie te momenty składają się na większy obraz naszego codziennego życia, pokazując, jak silne wpływy ma na naszą drogę wolna wola. W tej podróży niepozornie kluczowe staje się subiektywne postrzeganie wolnej woli. To jak grzanie się przy ogniu w zimowy dzień, to subiektywne poczucie wolnej woli daje nam poczucie bezpieczeństwa i kontroli w świecie pełnym zamętu. Nawet jeśli nie jesteśmy pewni, czy mamy pełną kontrolę nad naszym losem, subiektywne doświadczenie wolnej woli pozwala nam wierzyć, że jesteśmy kapitanami naszego losu, podejmując decyzje, które czują się prawdziwie nasze. Dziękuję, że dotarliście dziś ze mną do końca tej fascynującej podróży przez świat wolnej woli i deterministycznego wszechświata. Razem rozważyliśmy, czy nasze decyzje są wynikiem bardzo skomplikowanej maszynerii fizyki, a może mechanika kwantowa daje nam troszkę swobody, jak tej piłeczce bilardowej podążającej własną drogą. Przypomnijmy sobie, jak rozwikłaliśmy tajemnicę emergencji. Pamiętajcie te klocki Lego tworzące nasz niesamowity, ale jakże nieprzewidywalny mózg. Wolna wola to jak wybieranie drzwi w labiryncie możliwości, a każdy nasz wybór, nawet ten najprostszy, dodaje blasku naszemu codziennemu życiu. Kończąc, wyobraźcie sobie życie jako plac zabaw, na którym zawsze możecie decydować, czy wolicie huśtać się, zjeżdżać, czy kopać tunele w piasku. Bez względu na to, czy nasz scenariusz jest zapisany w gwiazdach, czy kreujemy go sami, najważniejsze jest to, jak te wybory odczuwamy i jak je interpretujemy. Właśnie teraz, kombinując codzienne decyzje, macie moc, żeby stworzyć swoją unikalną przygodę. Jak na tej karuzeli, niech każdy obrót przynosi wam nową porcję radości. Pozwólcie, by wolna wola prowadziła was przez najciekawszy film, w którym to wy jesteście reżyserami swojego życia. Dzięki za to, że towarzyszyliście mi w tej podróży. Jeśli chcecie jeszcze więcej odkrywać i rozpościerać skrzydła wolności, nie zapomnijcie subskrybować i być na bieżąco z naszymi kolejnymi przygodami. Jeżeli podobał Ci się ten film, koniecznie zobacz nasze inne produkcje wyświetlające się na ekranie, znajdziesz tam więcej ciekawych treści. Nie przegap kolejnego odcinka już wkrótce.